Czy wiecie, że posiadając ten jeden naturalny produkt w swojej domowej apteczce, będziecie w stanie uchronić się przed wirusami, bakteriami, infekcjami? A co więcej, zastosowany w trakcie infekcji zadziała jak antybiotyk, gdyż jest naturalnym antybiotykiem znanym od tysięcy lat. Ponadto ma pozytywny wpływ na układ oddechowy, układ trawienny, układ moczowy. Wspomaga również leczenie insulinooporności, cukrzycy, obniża cholesterol. Jest pozyskiwany z żywic drzew i przetwarzany wraz z śliną pszczół, które to kitem pszczeli zabezpieczają ule, oblepiając wszelkie szczeliny i otwory, aby nie wtargnęły do uli bakterie, wirusy, potocznie zwany propolisem, gdyż w takiej postaci jest zazwyczaj stosowany, czyli po wytrawieniu przez alkohol w postaci kropli. Krople propolisowe stosowane szczególnie w okresie jesienno-zimowym skutecznie zabezpieczają nasze organizmy przed wirusami właśnie, przed bakteriami, przed pierwotniakami. Propolis jest stosowany również w kosmetyce i w dermatologii. W dermatologii jako maść propolisowa do leczenia trudno gojących się ran, do pielęgnacji skóry problemowej, ale również w postaci kremu stosowany jest przy trądziku. Propolis znajduje również zastosowanie jako płyn do płukania jamy ustnej, jako w postaci kropli do zapobiegania paradontozie, a nawet już podczas istnienia parodontozy. Jest bardzo niedocenianym naturalnym produktem, często zapomnianym, często również posiadanym we własnych apteczkach, ale niezauważanym, a jest tak ogromnym bogactwem substancji czynnych, posiada ich ponad 300, które w bardzo skuteczny sposób mogą chronić nasze zdrowie, wspomagać leczenie farmakologiczne. Między innymi krople propolisowe wspomagają zwalczanie Helicobacter pylori. Ogólnie regenerują również błony śluzowe rozcieńczone w odpowiednich proporcjach, czyli posiadając krople propolisowe, posiadacie tak naprawdę remedium na szereg schorzeń. Należy o tym pamiętać, że jedynym przeciwwskazaniem do stosowania propolisu jest uczulenie na ten produkt, który zdarza się, ale bardzo sporadycznie. Także warto krople propolisowe posiadać w swoich apteczkach.
Tym bardziej, że osoby, które borykają się na przykład z insulinoopornością, z cukrzycą typu drugiego, mogą liczyć na cudowne właściwości propolisu właśnie w postaci kropli. Codzienne ich stosowanie zmniejsza poziom glukozy we krwi. Zachęcam do stosowania. Jeżeli spodobało Wam się to, o czym opowiadam, koniecznie zaobserwujcie mój profil. W razie pytań zapraszam do kontaktu i do swojego zaułka zielarki w Łodzi. Informacja o sklepie internetowym zawarta jest w bio.